Warsaw! Europejsko zabrzmiałem, co? Burneika Gym, standardowo. Uwielbiam tu ćwiczyć, uwielbiam, uwielbiam tu ćwiczyć. I widziałem, że gdzieś się Robert kręci. Może się zakręci, może się wkręci na materiał. Zaczynamy Kong od nas, z Hero Laba. Pytaliście, jaką przytreningówkę biorę. Mhm. Mm. Mm. Tutaj nie oszukuję, bo naprawdę smakowo jest dobre. Półtorej miareczki. I co? Skoczę na rowerek, nie będę was zamulał. Dzisiaj trening pleców, tyłu barku. Jak się dla jego spodoba jaka maszyna, to zrobi jeszcze więcej. Ale plecy i tył barku będą na pewno. Będziecie mogli zobaczyć, jak ja podchodzę do tych partii. No i co? Zaczynamy. Pierwszym ćwiczeniem w dzisiejszym repertuarze jest podciąganie najpierw z ciężarem, a potem będzie prawdopodobnie bez, ale od tego zaczynamy. dziesięć powtórzeń, co mi się bardzo podoba. I zakres ogólnie mam dziesięć dwanaście, także ciężar na ten moment ściągam. Kolejne serie będą bez. Trzy serie najbardziej w podciąganiu skupiam się nad rozciągnięciem, bo to jest najważniejsza część, żeby jak najbardziej rozciągnąć te najszersze. Zmian w podejściu treningowym. Po pierwsze, rozgrzewkę robię trochę bardziej intensywnie, żeby ten pot z wiadomo czego troszeczkę popłynął. A druga rzecz jest taka, że robię, bo ostatnio zauważyłem, że moje przerwy były zbyt krótkie. Tylko staram się, żeby te przerwy, szczególnie w ćwiczeniach wielostawowych, były dwie minuty co najmniej. Jeżeli w izolacji, no to wiadomo, troszeczkę mniej. No i też na razie nie robię takiej dużej objętości, jak zobaczycie na plecy, więc też tutaj za bardzo się nie spieszę, żeby cały czas mieć opcję progresji. Wiadomo, jestem na innej siłowni, inne maszyny, Ale jeżeli jestem u siebie, to mam to wszystko ponotowane i tak dalej, wiem, jak progresuję. No ale w podciąganiu wiadomo, wszędzie masz tak naprawdę tak samo. Tydzień temu było osiem z ciężarem dyszką, teraz mamy dziesięć. Także na plus. Zostaw suba, komentarz i łapkę. Dziękuję Ci bardzo, drogi widzu. Pomyślałem, że zrobimy coś, czego nie mam na siłowni, także stokilogramowy hantel, wiosło jednorącz. No i tutaj zrobimy sobie dwie serie wiosłowania. Ale nie poszło najgorzej, biorąc pod uwagę to, że no nie wiosłuję hantlem, bo nie mamy dużych hantli na siłowni, ale no ma to swój klimat ten malutki hantelek. Na drugi rzut osiemdziesiątki i tak to będzie grane. Chwila odpoczynku, parę wdechów i lecimy z drugą rączką. Wow. Ciekawy T-bar, bo tutaj są troszeczkę inne chwyty niż w standardowym, więc ja sobie zrobię młotkowo.
Pierwsze robocze. Robocze tutaj będą dwie i pamiętajcie, jak budujemy plecy, chcemy, żeby nasz kręgosłup był prosty. Jeżeli chcemy rozciągnąć łopatki i zaczniemy go za mocno puszczać, no to wtedy będziemy też wypuszczać barki. Chcemy się skupić głównie na rozciągnięciu pleców, a nie rozciągnięciu wszystkiego, wiecie, wypuszczeniu na łokcie aż z przeprostem. I potem przyciągając, myślimy o tym, żeby pracować łokciem, a nie odsuwać je tak mocno na boki. Tutaj chcemy skupić się na pracy pleców. Tutaj chodzi o to, żeby przenieść aż nad głowę ruch. Nie tylko skupić się nad tym i ciągać jakby, nie wiem, dzwon w Notre Damie. Tutaj chcecie zrobić pełny ruch rozciągnięcia i przyciągnąć na tyle, ile się da. Mamy tam świetną maszynę, ale jak pamiętacie z materiału z Mike'iem, niestety się w nią nie mieszczę. Parę rzeczy, jeżeli chodzi o wykluczanie barku przy pracy pleców. Nie da się wykluczyć w stu procentach barku. Oczywiście da się to zminimalizować i staramy się to jak najbardziej, tak jak przy wiosłowaniach, żeby ten bark trzymać w dół, ale w stu procentach nie wyłączysz tego. Tak samo jak ktoś robi wznosy bokiem i mówi, wyłączę totalnie czworoboczny.
Oh. Yeah. Okej, co do pleców. Dzisiaj było dziewięć serii roboczych. Normalnie jest osiem, ale, ale mi się podobała ta maszyna, po pierwsze, no i hantel, więc zrobiłem sobie jeszcze troszkę większą tą jedną serię objętości. Co do barków, będzie pięć serii tutaj. Dlaczego? Fajnie ta maszyna chodzi. Normalnie bym zrobił na przykład trzy serie tu i dwie z liną, ale jeżeli ta maszyna bardzo fajnie chodzi, u mnie na siłowni na przykład no nie ma pełnego zakresu, tutaj jest świetnie, więc wykorzystam sobie. Na leniwego koksa sobie posiedzę. Ostatnia seria. Nie rosną mi łydki. Trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie, czy naprawdę trenujemy te łydki, bo ja sam byłem przykładem takiego typowego, wiecie, gościa, który jak podwijał spodenki, no to no było średnio. I chodzi mi tu o łydki rozmiar, nie o łydki. Eee, wiecie, o czym mówię. No ale jeżeli trenujemy i chcemy coś naprawdę poprawić, to trzeba się do tego przyłożyć. A szczególnie, jeżeli to jest partia, która jest u was słabsza, która była u mnie słabsza. Nigdy nie będzie jakaś taka jak u Wolskiego na przykład, która zaczyna się przy samej pięcie aż, <laughs> wiecie, doczepiona do Achillesa. Właściwie to on ma Achilles doczepiony do łydki, nie na odwrót. Ale u mnie akurat jest zawieszona wyżej, ale jak nawaliłem tej masy troszeczkę w nią, no to no już nie jest takim kijkiem.
I też chciałbym mieć jakąś złotą receptę, którą wam teraz zdradzę, na zasadzie jeden sposób na każdą łydkę. Byłbym wtedy prawdopodobnie milionerem, no ale na razie jestem tylko... Inaczej, byłbym miliarderem, na razie jestem tylko milionerem. O marzeniach warto głośno mówić, ale chodzi mi o to, że szukajcie sposobu innego niż do tej pory. Jeden klucz, który zawsze będę powtarzał, praca w rozciągnięciu tej łydki. Dużo osób robi te, wiecie, wspięcie i okej, może wspiąć się jeszcze wyżej, ale nie rozciąga jej na maksa. Tu chodzi o jak największe rozciągnięcie tej łydki, czyli ta faza na dole. Chcemy jak najbardziej. Mieliśmy bardzo miłe pożegnanie od mini Antosia Pawłowskiego. Śledźcie na Instagramie, bardzo dobry trener, jeżeli chodzi o motorykę też, jakby kogoś interesowało. Kończymy, bo zaraz tutaj wszystkie maszyny oblecę, wszystko zrobię. No, to jest taka mekka tak naprawdę, jak, no, jak to ktoś jest, to chciałby ćwiczyć wszystko i, i dosłownie przeleci wszystkie maszyny, zrobić cały trening, full body workout całego życia. Ale wszystko co dobre niekoniecznie się kończy, bo nikt nie mówi, że będziemy tu ostatni raz. Ale na pewno na ten moment czas na małą przerwę i widzimy się już niebawem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę, wszystkie dobre rzeczy. Do później, przyjaciele.